Pan Pieseł i pan Random.
<laughs>
Dzień dobry.
<laughs> Musiał zastanowić.
<laughs> Musiał się zastanowić. To.
No bo kurwa, nie wiem jak się nie zamknąć pizdy, bo trzeba czytać ducha, kurwa. No, także ten. Zapomniałem, co ja miałem robić. A
Czyta się.
Przeczytać.
ducha. Dobra, to tak, kutas się nazywa kurwa Karol Miller. Odpowiada ludziom, którzy nie są kurwa są sami. Dobra, czytam kurwy zadania. Ducha odpędź goni gracza u kadzidło, czyli chuja zrobimy. Dowody zjawisk MF czytnika paranormalnych znajdź oraz duch zdmuchnął spraw, aby świeczkę.
Czyli dwa zrobimy.
Lecimy kurwa. Lecimy kurwa. Dobra, wchodzimy do domu jak do siebie.
O, szafa. To szafa kupiona.
O, jest git, jest pusta.
Dobra, szafa pusta, nie ma kurwa tego. Tarota karta jest.
Korki są w garażu.
Jest kurwa.
Korki w garażu.
Jest karta tarota, nie bawimy się nią, pamiętajcie panowie, bo to jest niebezpieczna zabawa dla debili.
No i drodzy dzieci, nie bawcie się kartami karota.
Dla nas?
Bo tu bo w salonie MFK2 jest.
O! Świeca. O, właśnie w salonie.
Tu, okej. Ale tu, czekaj, to w salonie czy jakaś tu w korytarzu?
To jest. I tu, czekaj, tu jest MFK2 i tu jest MFK.
Bo tu też jest kurwa.
To czekaj.
<laughs> Właśnie.
O. Temperatura to może chyba rozwiązać, wiesz?
Dobra.
Ja, bo tu mi chucha z ryja. Ej, bo mi tu chuchał z ryja, ty, kurwa.
No i tu drzwi otworzył, tu
Proszę termometrem.
Dobra.
jest, bo tu drzwi otworzył też.
No to tu.
Dobra, to ja lecę po resztę sprzętu.
No i panowie, kurwa, już ducha znaleźliśmy, to się nazywa kurwa gra. Patrzcie, jak nagrywamy odcinki, to jest zajebiście. A jak nie nagrywamy, to ten kutas mnie straszy, kurwa.
O, mamy pierwsze. Dobra, to ja biorę świeczkę i zapałki. Idziemy podpalić mu dom.
Dobra, panowie, już są 2 minuty odcinka, widzicie jak szybko ten czas leci.
<laughs> Pierdolę.
<laughs> Kurwa.
O, mnie kurwa straszy ten pedał, także no.
Do hasioka. O. Czekaj, Mirek.
Ghost!
A, to Mirek. Nie, ten. Dobra.
To ja jestem w wanie.
No i super. No to wyłaź z wana, przychodź tutaj.
A ile kurwa tu stopni?
No idę, czekaj, tylko kamerę przygotowuję.
Ale MFK fajna.
Bo ktoś kto ma ufałkę, kurwa?
Ja nie. Ja mówiłem do tej kamerę.
Ale po co to? No dobra.
Ghost! Show yourself! Ghost! Where are you? Ghost!
On odpowiada, jak jesteś samemu, jak coś.
Aha, no to kurwa, no to co wy mi tu wchodzicie?
Czekaj.
O, wyjebał świeczkę, czas
Idę.
No, zaliczyło.
cyknąć zdjęcie.
Weź sobie te docy postaw.
No to postawię je wam, kurwa, na łepie.
Carold Miller. Karol Miller.
Te, bo wyjebał ty, kurwa, Kaju Fałka, panowie. Aha, i Karol Miller, ja?
Ida. Ja.
Karol Miller, where are you?
Czekaj, stój, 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 stój.
Karol Miller, show yourself.
Stój chwilkę. Gówno.
No, ale na włącznik światła daj, na włącznik światła, bo on zamrugał.
A, gówno. O, tu też gówno. O, na pismo ducha jest.
Ta! Pismo ducha.
Ej. O, bo to jest Domcio.
No.
Weź to zobacz.
A to jakiś gówno, kurwa, jakiś debil to napisał, to dlatego tu straszy.
Ja, gówno.
No, to czekaj, zobaczę temperaturę, bo my... No, przy zerze stanęła, kurwa, co to jest?
No i nie ma nika, nic, na lustrze nic nie ma, Boże święty.
O, wypierdol to tą MF-kę, kurwa, ja i ciemno tu zrobię, bo...
Ciemno to zrobię. Jest ciemno.
No kurwa mać, to tą lampkę oświecamy, to tak kurwa, no. Dobra, Paweł, wypierdalaj, ja tu muszę gadać z kutasem.
Czekaj chwilę. Jeszcze jedno.
No dobrześ kamerę, bo ona musi patrzeć, no to dobrze, to zrobię tak, by to widzieli.
Czekaj, korki jeszcze, wiesz? Sprawdzam, czy są orby. Dobra. No moje oko na razie nie ma, ale mogą się później pojawić.
Właśnie. Też tak patrzę i mówię.
Dobra, panowie, Karol Miller, where are you? Karol Miller, show yourself. Karol Miller, where are you? Karol Miller, where are you? Karol Miller, show yourself.
Mireczko, oświet.
Nie.
To tak się nazywa, dobrze się nazywa, ty dobrze go gada tego creepa.
Ta.
Orby, orby.
Karol Miller, how many people kill this house? Ghost, show yourself.
Kurwa, orby.
Ghost, how many people kill this house?
Po tej stronie.
Ghost, where are you? Ghost, show yourself.
Nie.
Ghost, how many people kill this house? Ghost, show yourself.
Ta, orby są.
Tak, są orby.
Orby mamy.
Co, orby, ja?
Tak.
Ja.
O kurwa, same te chujowe duchy, dobra. Co może być? Mroźne mogą, ultra nie ma, MF-ki nie ma, spirit może być, dotsy mogą być. Kurwa. Już zaznaczę, dobra.
Zgaś latarkę.
Ghost, show yourself.
Mirek, zgaś latarkę.
Zgaszone jest.
U mnie się świeci.
O kurwa, coś pierdolę.
O, o jest,
O kurwa. O
O!
docy.
kurwa!
Ocy!
O kurwa! Ja pierdolę, nie? Jaki kutas jebany, zaraz go zabiję, kurwa, jakby był starą, kurwa. Dobra. To jest Kaju. Jakie zadania wykonaliśmy?
Wszystko może być.
Ile zadań?
Wszystko.
Dwie.
A, to spierdalam stąd,
Dwa.
I jeszcze, ale czekaj.
bo...
Daj no!
Ale nie, tego u góry nie zrobimy.
Ale dobra.
Ciężko, to trudniejsze jest.
Dobra.
Tak szczerze, mamy jeszcze, wszystkie zadania są, wszystkie, no, wszystkie dowody jeszcze są aktualne.
Dobra.
Ja?
Ja.
Dobra. No to spierdalamy.
Ale czekaj, co? Czemu?
No bo mamy ducha, nie?
Jaki?
No raju. Znaczy taj.
No tchaje. No pismo ducha, orby i docy.
A, no dobra. Sorry. Ja się pomieszałem się.
Dobra, dobra.
O, bo to jest schizofrenia, kurwa, właśnie nie bierzcie przykładu z randoma, to jest największy schizofrenia. Dobra, dzień dobry dzieci, także tak, zamknąć pizdę i teraz słuchajcie mnie. Ja wam powiem, kurwa, stać tu, kurwa, macia, nie. No, to ten duch się nazywa Barbara Cordero, lubi w dupę, także możecie jej propozycje składać. Odpowiada ludziom, którzy są sami, czyli jedna osoba może do niej wejść.
Podam to.
Czytam wam, kurwa, zadania. Paranormalny, paraboliczny mikrofon wykryj dźwięk przy pomocy. Średnią na poziomie poniżej 25% uzyskaj psychikę. Pomocą czytnika zjawisk paranormalnych dowody znajdź za MF.
Dobra.
Także no.
Czyli możemy wszystko zrobić.
Także panowie, idziemy, idziemy, ruchy żwawo, kosimy tysiące i lecimy.
Dobra.
Te, bo już słyszałem, kurwa, jak kutas chyba coś tu zrobił.
Lustra nie ma. Tu są drzwi uchylone. O, korki. Pentagram jest.
O.
No, wiedziałem, że w tym domu szatany mieszkają. No, wiedziałem, kurwa.
Oj,
Ale tu były, to gaś będzie tutaj, gaś tutaj. No.
Aj, cyknięta fota, kaj kurwa korki.
No już są włączone.
A kaj kość?
O właśnie.
Ja pierdolę. No nie, no. To jakieś przejebane.
No i dupa, do naszej szafy już nie wejdziemy, bo już jest zawarta. A.
A to kurwa, no mówiłem, że właściciel tego domu się naszym życiem nie przejmuje. A co jak nas duch zabije? To co kurwa?
O, kość, kość, Domcio, kość,
Kaj jest.
Kutas będzie kaj kość.
kuchnia. Kuchnia. Tu, patrzę się na nią.
O, kurwa, co to jest? Łydka, kurwa.
Nie wiem, dobra, ale wiadomo, ale nie wiem, kaj duch.
Chodźcie do piwnicy.
No i tu będzie demon, kurwa, nie, i on zabije w tej kurwa piwnicy, nie?
Ja bym się nie zdziwił w sumie.
No.
Nie, nie pucha nam z ryjów, to na razie chyba.
No co, odpalamy.
<laughs>
<laughs> Nie będzie jak ostatnio.
Nie.
Zaś widzą się przed ryjem zapyta.
No będziemy tego kurwa debila szukać, kurwa, i nas jeszcze schantuje, rozumiesz to?
Ja, no teraz już nie jest takie fajne. W razie czego, kurde, no tu mamy te szafki wolne, ale...
No, chuja nie ma tego pedała.
No i zaś nieśmiały jakiś się trafił.
A to kto wyjebał kto wyjebał tego trampka?
Czekaj, bo coś tu się... O, tutaj jest, tu się drzwi uchyliły, tu coś sprawdźcie, tu sprawdźcie.
Ale to ja to uchyli, o kurwa, no fakt.
O, no jest, no i widzisz, mamy ducha.
A, to trochę dłuższe poszukiwania były, kurwa. No, u nas pewnie psychikę mamy 5%, kurwa.
No prawie.
Tak, prawie, kurwa. O, faktycznie, powiadam.
Czyli MF-kę mamy, mikrofon i 25%. No to ja biorę mikrofon i sól.
I to ja robię, kurwa... No to ja biorę Spirit Boxa, nie? No i kurwa tego, i fałkę, bo... No to moje, kurwa, zadanie, nie? To takie życie, no.
No.
Ale mi się to podoba, że ten kurwa debil jest przy tym, przy wejściu.
No. I szafę mamy tu od razu obok, to jeszcze spoko.
Wyjściu znaczy.
O, pismo mamy.
O, pismo ducha, panowie. Jeszcze ten, nie, w ogóle kurwa chyba ty chuj nie robi żadnych odcisków, a to kurwa chuj nie
O. Zobacz po tym oknie. Po oknie, tutaj, tam gdzieś.
No nic tu nie robi, żadnych odcisków, tylko muszę zdjęcie tego gówna.
A sprawdzałeś tam to okno?
Kurwa, jaka interakcja, no. O. Czekaj, jaka temperatura, kurwa, no weź to. Trójka, ale to spokojnie, to jeszcze normalna temperatura, a znaczy kurwa. No! Czekaj, bo ona sama, no to chuj, to by musiał ten.
No ja tu będę musiał...
Oczula napierdala tymi rzeczami, kurwa, jakbyśmy mu matkę zabili, czy coś takiego.
Ja muszę z tym mikrofonem stać. No.
Te jakieś zadania, a jest, pismo ducha, dobra, no to mamy Revenanta, Poltergeista, kurwa, o!
Tak. O, wdepnął dwa razy w sól.
Pyk, pyk. Interakcja, kurwa, pismo ducha, naruszona sól, naruszona sól.
To weź idź, Mirek, po kamerę.
I cały czas trójka. Czekaj, kurwa, Mirek.
Co?
No idź po mikrofon.
Ja pierdolę, nie chuj, kurwa, ku greja, nie.
No i jestem już w wannie.
No. Dawaj, ale pomazał, chłopie. Książeczka. Ja tutaj stoję z mikrofonem, żeby nam się misja zrobiła, nic nie gada nawet. Jakaś pizda.
No bo zaraz pogada, kurwa, mać ten cel.
Kamerę.
Weź na razie wyjdź, bo albo nie, Tymek postawi kamery, tylko kurwa to no.
No to niech...
No, kaj statyw.
Tu masz kamerę.
Ale bez statywa też można.
Kurwa.
Tu postawi, gdzie są TT i... Czy ja mam to zrobić?
Patrzcie, ja was nauczę docy stawiać, o.
Dobra, to wyjdź. Wejdziemy na kamery.
A, jakbyście to pięknie. No i patrzcie, to jest piękny doc, tylko kurwa, jakbyście to ustawili. Dobra, czekaj, jak się ten kurwa chuj nazywa?
Zgaś latarkę. Obadaj.
Barbara Corder. Cordero.
Barbara
Hiszpańska.
Zgaś latarkę.
Cordero, where are you? Barbara Cordero, show yourself.
Mirek, latarka.
Barbara Cordero. Barbara Horder, where are you?
Mirek, latarka.
Barbara Horder.
Mirek, latarka.
Barbara Porter, show yourself. No ja wyłączyłem latarkę
Co?
No, teraz.
pedale.
Nie, gadałem do Mirka, do Tymka.
Dobra, dobra.
Barbara Porter, show yourself. Barbara... O kurwa! O, Spirit Box mamy, panowie.
Jest Spirit Box, no to fajnie. Trzeba teraz ten mikrofon, no mikrofon trzeba zrobić, bo kurwa dalej nic nie powiedział.
Dobra, co może być? Mroźne mogą być, ultra może być, MF może być, dotsy mogą być i orby.
Kurwa, wszystko może być.
Bo to ja wychodzę z tego i idziemy ten, orb dotsy patrzeć.
O Jezus, wszystko może być zaś i...
No.
No to mamy dosyć szeroki wybór, panowie. A najgorsze jest to, że może być...
Ale tak musi...
Ty i panowie, bo my nie wiemy, czy to jest Deogen. Jak to jest Deogen, to on wie, kaj my jesteśmy, także uważać na hunty trzeba. To na razie nie jest zabaw...
Ciekawy gameplay.
To tak zrobimy, bo będziemy...
No ale po co? Tak będzie lepiej?
Bo więcej widzieć będziemy.
No w sumie ja, no ja, no ja.
Ja! No bo ten duch jest biały, a ten pokój jest biały, kurwa, to by chuja zobaczyło.
<laughs> Jest czarny.
A tak to teraz więcej zobaczymy. No teraz jest czarny, no i widzisz, no, zmiana koloru o 180 stopni.
No chyba gówno będzie.
A jak to nie docy, to o kurwa, to może być Deogen dalej, nie?
Ale mogą być orby też, nie? To...
Ty, jak doców nie będzie, panowie, to nie ma Deogena, to git.
Nie, mi się nie wydaje, żeby...
Dobra, no to ja idę zobaczyć, to ja idę wykonać misję.
To ja idę z tobą, bo ja muszę ten mikrofon jeszcze zrobić.
To ja idę wykonać misję.
To pójdziemy w dwóch.
No to ja robię mikrofon też.
To idziemy w dwóch, czy... Ale tam jest mikrofon.
Idę, wszyscy idziemy.
To czekaj, może...
Chodźcie wszyscy, bo jeszcze z psychiką mamy ten.
A coś tam... Nie, wezmę drugiego krucyfiksa na wszelki wielki.
No. Kurwa.
Dobra. Czekaj, bo to jest drugi, to ja też włączę w razie czego muszę
No na razie to ten Sven nic nie gada.
O, mam, już zrobiłem. Już jest, powiedział Huzler.
Dobra, czekaj, to mamy tu kurwa, to zobaczę, czy w innych pokojach nie ma mniej. O, tu rośnie, dobra, to tu jest git, to jednak tutaj w tej łazience. To teraz tak, a orbów nie ma, to zaraz obadam, czekaj.
Ale nie spada poniżej zera. Dobra.
O.
Kaja ufałka.
O, ile? 3.
No nie wiem, kurwa, to jakiś debil chyba. To nie, to tak, to ultra nie ma, na pewno, bo to jest wręcz kurwa niemożliwe.
No, tak to by było na szybie coś.
No tu już od... Minusowa, mroźne są, moroi to jest.
Dobra. Mroźne, moro i... Mamy wszystko. A jeszcze 25% psychy jeszcze trzeba zrobić, nie?
Ja, zobaczymy ile mamy, bo jesteśmy może schizofrenikiem.
A mamy wszystko chyba, albo nie? A nie, nie mamy psychy jeszcze. A jeszcze chwila, dobra, to pójdźcie, pójdźcie, pójdźcie.
No to idziemy. No tym więcej osób z nami pójdzie, tym lepiej, dobra.
No, bo musi nam wszystkim psycha spaść niestety do 25, czy tam, żeby było razem.
Wszyscy idziemy.
O, uspokoił się. Jednak nie.
A, wkurwił się jebany cel.
A nie wiem, czy poniżej 25 psychy to już nie hantuje tak częściej bardzo.
No bo to był demon, to on hantuje nawet jak masz 90%, taka prawda.
O, zaś się uspokoił?
A to jest Moroi, także chyba on nie hantuje. Czekaj, zobaczę co ten debil robi.
Dobra, ale
Moroi. Wyjątkowa moc i ma im sam przy sobie ofiary. O kurwa. O kurwa, zajebana szafa serio, kurwa.
Zajebał mnie!
Ja to...
Zajebał mnie.
A, to dobrze, to mała strata.
No to <laughs> dobra, róbcie mu zdjęcie, żeby wiesz.
Kurwa, Kajłon jest martwy, kurwa.
No tu leży w szafie najebany.
No Kaj to kurwa, o, jak na Sylwestrze, aż mi się przypomina.
Będzie na miniaturkę. Tam leży, Mirek.
Zrobiłem mu fotę już.
Dobra, ale chyba powinniśmy mieć wszystkie zadania. <laughs>
No to dobra, martwe ciało, kurwa, to nic takiego.
Mamy wszystko! Uciekamy.
O, kutas nam powinien potrójnie, kurwa, zapłacić, bo nam zabili.
Ale patrz, jak nam spadło, stary.
O, kurwa, 5% średnie mamy, chłopie.
Tak o... Jeden.
O 0 nawet. Dobra. To ten i to. Dobra, kurwy, teraz tak, siedzieć w banie i wam mówię ducha. Klasycznie. Ten kutas nazywa się Ted Huntley. Którzy są sami odpowiada, czyli jest pedałem. No, to teraz zadania. Członek polowania podczas ucieczki duchowi, to nie. Dowody zjawisk, znajdź MF czytnik pomocą za paranormalny. Ducha za pomocą ruchu czujnika obecność wykryj. Dobra.
Nie ma.
Gdzie ona jest?
Jezu, nie wiem.
Powiedz, że go sprzedali do domu dziecka i chuj.
A ja... No co, kto to zamykał? Nie ma lustra.
Te, bo my sami w tym domu. Kaj tym Tymek.
Tu jestem.
Karty nie ma.
O! Kaj otworzył kutas.
Tu nie ma. Jest Ouija jak coś.
Te, bo otworzył drzwi Kajś, ale nie wiem Kaj.
No tutaj, tutaj, tu, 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 tu są uchylone.
Czekaj, to tego chuja zrobię, tu chuja zrobię tylko.
O, jest kość, jest kość, jest kość jeszcze.
Kaj.
No tutaj, od razu na wprost.
Kurwa, ja zapierdolam tym aparatem.
To... Tu jest.
Co to kurwa? To kość miednicza kurwa czy co? MF1, kurwa mać.
No.
K jest ten pedał. Bo Kaj otworzył drzwi, ale nie wiem czemu.
O, czekaj, tutaj, tu coś, tu coś. A.
O, szafa jest blisko.
O!
Ale mi o!
A tu?
Ale mi buchnął.
Albo tu, albo jakaś tu w przejściu, albo tu, w tym pokoju, tu, albo tu. Coś takiego.
Pada ci tu temperaturę.
O, nareszcie chujowo. Też nie spada.
No to, o, tu chyba E! Tu, A jest, dwójka, ten sam pokój zawsze. Znaczy co wcześniej.
Jezus.
Bez. Ja?
O, zestrał się i umarł, no, za ostry kebab.
Co się stało?
Zestrał się i umarł, no, za ostry kebab.
No w sumie MFK mamy i czujnik ruchu.
O.
Dobra, to ja biorę czujnik ruchu i drugi krucyfiks.
Po prostu wystroilta.
Dobra.
Po prostu posrał się na ślepo, tyle, no nic takiego śmiesznego. Takiego.
No nie śmiesznego w sumie, szkoda chłopa.
No. Uma...
Ojej, nie, ultra ręka, łapka jest, kurwa. A temperatura?
Czyli ultrafiolet, ja.
No dobrze, spadła tak. Ja trafione.
Masz tu docy, postawię.
A kamerę masz?
Chyba ten duch coś na bas grał, ale nie jestem pewny. A nie, nic chuja na bas.
Czekaj.
Nie, chuja na bas grał, dobra.
Nie. Nie, nic. Nie wiem, za... Ile posul? A Jezus.
Aha, jak się panowie ten pedał nazywa?
Mamy wszystkie misje już jak coś.
Jak się ten chuj nazywa, powiedzcie mi.
Ted Huntley.
Ted Huntley, where are you? Ted Huntley, show yourself. Ted Huntley, where are you? Ted Huntley, are you angry? Ted Huntley, give me a sign. Ghost, give me a sign.
Co się stało?
Nie, wyjebie, te drzwi się bawi tutaj.
Ta sól <laughs> się ta sól zbugowała.
No jest Rick.
Jedna jest taka malutka i drugi jest taki duży. Ile MFK? 2.
No nie wiem.
Dobra, to my spieprzamy. Zią.
Dobra.
A kamery...
Ted Huntley, where are you?
Dobrze dałeś kamerę.
Ted Huntley, show yourself.
O?
Zgaś latarkę od razu. Nie dałeś kamery.
Ja?
Jezus, no. No to lecę...
Nie gadałeś nim.
Ted Huntley, where are you? Ted Huntley, show yourself. Ghost, where are you? Ghost, are you friendly? Ghost, are you evil?
Jezus, jak to się te docy do... Co jest?
To nie ja dałem.
Ja po prostu tak go postawiłem, bo mówiłem, żeby nie postawił.
Ghost, show yourself. Ghost, give me a sign. Ghost, how many people kill this house? Ghost.
Mirek latarka.
Ted Huntley, where are you? Ted Huntley, show yourself. Ted Huntley, are you evil? Ted Huntley, where are you? Ted Huntley, give me a sign. Ghost, give me a sign. Ghost, are you evil? Ghost, how many people kill this house? Nie, ten duch nie robi w ogóle, kurwa, chyba nie p***oli, także będzie trzeba... A ja stąd spierdalam.
Zamknij drzwi za sobą.
Idziemy oglądać takie
Orby.
orby, ja?
Ja.
To już spirita nie będzie, mroźne mogą być, pisma nie ma, docy mogą być, to jeszcze docy chwilę pooglądajmy.
Ciągle tam łazi. Ale kurde. Pup.
To on odpierdala, nie?
No, pojebany. O kurwa.
O, popierdoliło tego demona. Może...
Albo docy są źle ustawione, albo ich nie będzie. Chyba nie będzie raczej.
No dobrze są ustawione.
No.
Nie, nie będzie, bo już by było, no. Dobra. To czyli docy raczej skreślamy.
Dobra.
A to teraz co będzie?
No to ja skreślę docy.
MF5 mroźne mogą być.
Mroźne albo MF. Mi się wydaje, że bardziej mroźne. Kurde, a jeszcze coś zadanie jest? Nie. Coś stąd będzie potrzebne? Nie. Dobra. To musimy teraz patrzeć temperaturę, no.
Nie ma, no to będzie pewnie MF5 prędzej, bo jest no obakę by się zgadzało.
No w sumie to poczekamy, aż trochę nam psycha siądzie, to wtedy nam pokaże. O! Ciepnął książką.
Jest trójeczka.
O, no to jeszcze czekamy. No i chodź, co zajebał.
I chuj.
A zrobiłeś zdjęcie soli?
Ja, dwa razy nawet, dobra.
Dobra. O, ryknął nawet.
Wkurwi mnie panowie, przepraszam.
Spoczko.
Ta twoja mina, ta mina twojej postaci. Ja pierdolę.
A!
Zobaczcie na swoje miny postaci. <laughs> Ja pierdolę. O kurwa, ile?
E? O kurwa, wkurwił się.
No. Ile mewka?
Trzy.
To ja nie wiem, czy piątka, kurde, no nie, no musimy jeszcze posiedzieć tutaj, no. Aż się nie bardziej nie zdenerwuję, albo mroźne. O kurwa, drzwi
Nie.
No zamykamy te drzwi.
przymknij.
Zamykamy te drzwi, panowie, challenge, kurwa.
No spoko.
No wchodzisz, te, wchodź, kurwa, nie bój się. Zamykamy drzwi, challenge. Ale, dobra, dawać. Kucać i stoimy tutaj.
3.
To sobie jeszcze posiedzimy, kurwa.
No te mroźne też jakieś śmieszne, no nie chcę w ogóle spaść. Kurde, no chyba mroźnych faktycznie nie będzie, bo w ogóle nawet się nie rusza. No.
Albo w innym pokoju, czekaj. Nie wiem, jak to ktoś przeżył, ale kurwa. Ty, kto ze mną w szafie jest?
Tymek.
Ja.
A to ty, Paweł, przeżyłeś, kurwa?
Ja żyję, żyję. Dobra, koniec.
Czekaj, ty się, a tam się schowaj. Czekaj.
Dobra, to chyba tej MF-ki nie będzie. Ale nie, tym mroźnych znaczy.
Czekaj, zobaczę, kurwa, ten pokój, bo w tym pokoju też był aktywny, kurwa. Kurwa, tu za chuja rośnie, to nie wiem, to ten korytarz, kurwa.
Nie, to mi się wydaje, że ta MF-ka będzie jednak, wiesz?
Czekaj, bo ten korytarz zapierdala w dół. Po chuju, no to tu będzie. No to chuj, no to będzie MFK, będzie, obakę, spierdalamy.
Nie, to musi być MF-ka, MF-ka.
Ciekawe, jak ktoś to parę przeżył, myślałem, że ktoś z nami do szafy spierdolił.
Dobra. Nie, poszedłem do innej, wiesz? Do tej, no, obok.